I co ja mam teraz zrobić? Mieliby te śpiwory i nie byłoby takiego problemu. A tak co? Nico, psinco. Załatwiłam ich normalnie na cacy. Oj, patrzcie. No i jakbym usunęła te gruz, to bym mogła, a tak to nie mogłabym. I co ja mam teraz zrobić? Moje simy padną. Ale to nic. Tym oto problemem zajmiemy się w kolejnym naszym spotkaniu. Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was w drugim sezonie, w dwudziestym szóstym odcinku naszych simowych opowieści z The Sims trzy. I słuchajcie, ale się wrobiłam ja, ale jak ja się wrobiłam, tak się wrobiłam, jak tylko ja się mogę wrobić. Co ja sobie myślałam? Że co? Że wszystko będzie takie proste, czary mary i się samo rozwiąże. Otóż nie rozwiąże się. <laughs> Nie ma takiej opcji. Nawet, słuchajcie, w desperacji swojej zerkałam, czy może, nie wiem, można kupić jakiś eliksir. No nie, bo w czwórce jest taki eliksir. Wypijasz sobie i już nie jesteś śpiący. Ale oczywiście nie, nie, nie. W trójce tak nie może być dobrze. Skoro sama się w to wplątałaś, to sama się, moja droga, teraz wyplącz. Ta, sama się związałaś, to sama się rozwiąż, <laughs> by powiedział Jurek Killer. Albo to był Siara. Siara to powiedział. <laughs> Słuchajcie, ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja to mam zrobić, ale trzeba będzie combination. No nie ma innego wyjścia. Tak powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Moje simy powiedziały, sama se ten głaz, jak chcesz, popchnij, bo my na pewno tego nie będziemy robić. Bo są... O, tu, tu możesz jeszcze pociągnąć ewentualnie, chociaż to ci nic nie da.
Nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Energia jest taka słaba. A jeszcze raz byś umiał? Umiałbyś tak? Umiałby. To może jakbym to tu przestawiła? Chociaż, no nie wiem, no dobra, jeszcze raz pociągnij, kochany. Pociągnij, kochany.
Nie, ja tylko pociągnął.
Ja tylko pociągnął. No i... Yy, dobra, kochany, to w takim razie weź jeszcze spróbuj yy, popchnąć daleko. Zobaczcie, trochę siły ma, bo, bo młoda nie, młoda jest wyłączona. Młoda jest głodna. Dobra, zaraz dam ci coś do zjedzenia, zaraz ci dam. Czekaj, bo zobaczcie, teraz się ważą losy naszych simów. Co tam jedzenie? My nie mamy jak postawić namiotu. No, no, no. Ech, dałeś radę i...
I ja nie wiem, nie o to mi chyba chodziłam, do, do, chodziło, ale... No dobra, jesteś śpiący, ja wiem. Przejdź przez te drzwi. Kurczę, może byśmy uruchomili jakieś przejście czy coś. Otwórz. I się zaraz okaże, że najmniej nas interesuje akurat ta sprawa. A, no najmniej nas interesuje ta sprawa, no. No też bym się uśmiała. I co? I teraz dalej pewnie nie możemy tego... Słuchaj, ja by, jak ja bym cię, Kate, tutaj wysłała, mogłabyś tu przejść, kochana, i nie ćwicz tutaj kung fu, bo mnie nie, nie o kung fu teraz chodzi. Teraz chodzi o to, żeby postawić gdzieś ten pieroński namiot. O nie. <laughs> I co ja mam teraz robić, kochany mój? Ani tu, ani tu, ani tu. Gdzie ja go mogę postawić? Zobaczcie. Jest! Minęło mi tak... O, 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 o. Jest, okej. Czyli słuchajcie. No jest jedno rozwiązanie. Uff. Po prostu moje simy muszą sobie przejść tu. No niestety, no trudno, cofamy się. Cofamy się w rozwoju, kochany. Więc mój drogi, badaj, przepływaj i biegnij szybciusiem do namiotu, co by się wyspać, dopóki nie padniesz mi tu. A jeszcze w międzyczasie to tak ze jedną porcyjkę byś mógł dać swojej y, narzeczonej, bo ona jest głodna. Jesz już? Dałam ci. Gdzie masz ten kawałek chleba? Czy to było mięso? Już teraz nie wiem. Oj, jakie tu są problemy egzystencjonalne, słuchajcie. E, przepłyń przez tunel. Oczywiście, że przepłyń. Miałeś dać jeden kawałek.
Oh, Normal.
Jest. Zjedz sobie, kochana, bo nie będziesz miała siły, co by przepłynąć. A ty, mój drogi, już idź tam. Idź spać. Tylko uważaj na pułapki. Zjadłaś? Pokaż. Troszkę zjadłaś. Dobra. To teraz ty badaj. Ja się czuję jak w przedszkolu. No, badaj, badaj, tak. Patrzę się tutaj na Antoniego, co by nie wlazł w coś, co nie powinien wleźć, bo to by było ciężko. No, płyniesz? Utopiłaś się, czy żyjesz jeszcze? Halo? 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 Katie? Naprzód! Jest, udało się, słuchajcie. O, dobra, idź, idź, dołącz tam do Antoniego, jakoś chyba się doczłapiesz, mam nadzieję. Ale ona już jest na pomarańczowo, słuchajcie, ona już jest po prostu bliska zejścia.
Jakieś świerszcze, cykady słyszę w słuchawkach. Ale to jest nieistotne. O, najważniejsza, słuchajcie, misja rozstrzygnięta. Moje simy poszły spać. Jej! Będą żyć! <laughs> Będą żyć, tak. No, kochani, no to zapraszam was do zobaczenia dalszej części programu Kamień z serca.
Mm. Ah.
Mm, Zabni.
No, tego, także tak. Tam musieli zacieśnić pewne tam relacje, żeby im zabawa, wiadomo. Wiadoma sprawa, nie? Towarzystwo, zabawa, ważna rzecz. Ty, moja droga, jesteś głodna, więc słuchaj, zjedz sobie to obrzydliwe coś. A Antoni mógłby też wyjść w sumie już z tego namiotu. I też w sumie y, mógłby wziąć <laughs> jakiś ściorany życiem.
Mm. Mm-mm.
Zjedz, kochany, zjedz, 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 dobra. I niby tacy zmęczeni jesteście, nie jesteście.
Wagno!
No, proszę mi tam zjeść. Co prawda Antoni był biedny, bo <laughs> za pierwszym razem jego podejście było o takie właśnie. Uuu, uuu. Musiał wyjść, wykąpać się i wrócić. <laughs> Dobre, nie? Słuchajcie, wracamy, wracamy do punktu, z którego wyszliśmy. Jak ja nie cierpię tu grać, zobaczcie, co się z tą kamerą dzieje. Dobra, Antoni już tam rozwala tą bryłę. Tymczasem dołącza do niego Katie. O. Jak tam, Katie?
What?
Ue. Super. No i co my mamy zrobić z tym słupkiem? A możesz już tam przejść dalej, żeby usuwać?
Ugh! Chihuahua choo-choo!
Ja bym przeszła, ale się nie da. Dobra, pociągnij, pociągnij, dziążka. To ty usuwasz. Idź, już teraz masz przejście. O rany. Ja jestem cała spocona, słuchajcie, przez te wszystkie zawiłości gry. <laughs> Popchnij daleko.
A ja piję dzisiaj zdrowie jednej z moich widzek, która doskonale poradziła sobie, kochani, na, impre- na imprezie. Co ja gadam w ogóle? Doskonale sobie poradziła na swoich studiach. A? I wyobraźcie sobie, że obroniła magistra na piąteczkę. Gratuluję Ci, Paulinko, kochana. Dobra, ty, mój drogi, pociągniesz. Pociągnij daleko. I teraz albo to będą schody, albo to będzie przejście. A może to i to się nam uruchomi. To już wszystko wzięliśmy, więc chyba to nie ma żadnego znaczenia. Dobra, a teraz y, popchnij jeszcze. Uuu. Użyj schodów, kochany. Katie, chodź. Użyjesz też schodów. Jakkolwiek by to głupio nie zabrzmiało, ale użyjecie. <laughs> Pożyjecie, zobaczycie. O, tutaj mamy parę fajnych rzeczy. No niektóre są fajne, a niektóre mniej fajne, nie? To są te mniej fajne, tych nie zbieramy. Kości. Kości zostały rzucone. Zbieraj, kochany. Zbieraj, zbieraj. Tutaj się nie da, to możemy co najwyżej pooglądać. W oglądaniu to ja tam słaba jestem. Chyba że jestem w jakimś fajnym muzeum typu Figueres, Salvador Dali, to wtedy aj owszem. Dobra, przejdziemy sobie przez te drzwi i zobaczymy, co też tam się kryje. No tak, kryje się złoto. Widzicie, tylko wystarczy sięgnąć, pozbieramy. A, no właśnie, i tutaj są, słuchajcie, te głazy. Weź jeszcze nastąp tutaj. I niestety, żeby te głazy mm, rozbić, to potrzebujemy tego wichajstra. <laughs> Wiecie, tego topora, czy jak to tam jest, które jest w Chinach. Dobra, otwórz jeszcze to. Ale ja widzę, że tu nam się kolejne schody otworzyły. Otwórz, kochanie. Chodź, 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 Antonio. Jak dają, to bierzemy, nie? Nie ma co. O, wszystko ci się... Jakie ładne! Ale ładne! I pewnie też dużo warte, no nie? Dobra, to schodzimy tymi schodami jeszcze bardziej w dół. Już mi się w głowie kręci. No i myślę, że Katie też sobie użyje schodów. No to se poużywasz, młoda. Antonio poszedł sobie pozbierać trochę złota, a w międzyczasie Katie poszła usunąć głazy.
No i tak, jesteśmy na takim etapie naszej podróży, że w zasadzie to nie wiadomo, czy w lewo, czy w prawo. I ja bym bardzo chętnie spróbowała jeszcze wyjść do góry i spróbowała zobaczyć, czy my mamy już ten klucz. A, bo my go jeszcze nie mamy. Dobra. Dobra, czyli my robimy jeszcze wszystko, żeby zdobyć ten klucz. A pomoże nam w tym Katie. Katie usunęła, a następnie przeszła tutaj spokojnie. A tu jest jakby trochę mniej spokojnie, więc weź może tutaj pobadaj to. Chodź, Antonio. O nie! Ty trąbo! Mamy jeszcze jakiś ostatni chociaż? Mamy. Dobra, użyj. Pobadaj. Boczkiem, boczkiem przejdź. Idź tu. Tu idź. Normalnie Kate jest lepsza w te klocki od ciebie, naprawdę. Nie, nie odchodź tam, bo ciebie jeszcze popieści. Idź, kochanie, pobadaj tam. Idź, bo może ona, badając tam, otworzy ci drzwi tu. O, robaki! Fuj, fuj!
Zarbisa.
O, jest. Dobra. Przejdź przez drzwi. Oj, to ciągle nie to. Dlaczego? No dobra, no to wracamy do tej wielkiej sali. Jeszcze jedne drzwi są tutaj ukryte. Więc nie wiem, czy po prostu przesuniemy to. Badaj. Dobra, no to badamy, słuchajcie. No to teraz jak już zbadaliśmy, to się okazuje, że możemy to popchnąć, słuchajcie. O. O ja, znowu jakieś się pułapki, słuchajcie, uruchomiły. Okej. O. Dobra, możesz przejść przez te drzwi. Jeszcze tutaj można nastąpić, ale ja się boję bardzo. Ja się boję. <laughs> Dobra, tu jeszcze coś mamy. Przejdź przez te drzwi. Czy w międzyczasie coś mamy? Nie. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam.
O, jak tu ładnie. E, ale może być też zarówno ładnie, jak i niebezpiecznie. Otwórz, kochany. Otwórz, ale błagam cię, nie uruchamiaj żadnych pułapek. Ani nic. Popatrzcie, jak tu jest cudnie. Jest klucz! Jest klucz! Brawo! To jest ten moment, kiedy możecie, kochani, jakby tak zacieśnić więzy właśnie w tak uroczym miejscu. Mamy klucz, mamy go. Sesje zdjęciowe zostały zrobione. E, tak, ja winko póki co odstawiam, bo zrobiło mi się już tak gorąco po pierwszym łyku, że chyba bym spłonęła. Możemy jeszcze sobie tutaj coś zrobić? Nie możemy sobie nic zrobić. Więc, kochani, będziemy wychodzić z naszymi simami do góry. Nie wiem, czy się tak uda od razu, żeby tam po prostu podejść i ten klucz wsunąć. <laughs> Czy ja już wspominałam, że nie lubię tych kamer? Kliknę naszemu Adasiowi. Adasiowi, co ja gadam? Naszemu Antosiowi, żeby wsunął tu klucz kamienny. To czy on będzie grzeczny i sam sobie pójdzie? Tak. Czy ty znowu jesteś śpiąca? Naprawdę? Znowu? No tak, jest druga w nocy, słuchajcie, my tak długo tu szliśmy. O ja! Dobra, żeby też nie dotarł tam tylko i wyłącznie sam, to Katie, kochana, wiesz co, będziesz musiała, wiem, że jesteś zmęczona, ale postaraj się przynajmniej tutaj, o, tutaj, tutaj podejść do wyjścia, może się uda. Więc to był bardzo zły pomysł, bo zobaczcie. No ta sierota musiał wleźć, no musiał w coś wleźć, no przecież, a ja już nie mam więcej pryszniców, ja już wszystkie prysznice wyprysznicowałam. Kate, możesz jeden prysznic pożyczyć swojemu narzeczonemu, bo przecież sierota no musiał, no musiał, bo to, to było silniejsze od niego, żeby w coś wleźć, no. Tylko na chwilę spuściłam cię, kurczę, z oka, no. Dobra, ja teraz go krok po kroczku będę wyprowadzać, słuchajcie. No nie uwierzycie. No nie uwierzycie, no musiałam położyć znowu moich simów spać. Oni uwielbiają spać w tych grobowcach, no ale no, wiecie, grobowce służą do takiego raczej spania już wieczystego, nie? A oni też lubią. No dobra. Kochani, dobra, wystarczy już, wystarczy już tego spanka, mój drogi. Katie, wychodzimy, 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 wychodzimy.
Jakbym ich odpauzowała, to by wyszli. <laughs> No, szybko, szybko, szybko. Katie. Okej. O, ty znowu jesteś chory? Czy ty... No oczywiście. Bo Antonio musi wszędzie być, w każdej miejscówce <laughs> chory, no nie? Dobra, włóż do wyposażenia. Yy, znowu się przebierzemy w pływaczki i pójdziemy wsunąć klucz. Katie, ty już tu sobie tu zostań, kochana. Tak pięknie wyglądasz. Będziesz tutaj po prostu robić za posąg, za cudną, piękną, wspaniałą kobitkę. No zobaczcie. No czyż ona nie wygląda uroczo? Może jakby nie robiła takich min, bo wyglądałaby jeszcze bardziej uroczo. O, to jeszcze nie to. Jak się tam mamy dostać? Badaj.
Ah! Sa! Kawati? Huh?
Pociągnij. O kurczątko.
Ah, oh, Zibby Darpso.
Yy, popchnij.
Oh!
Yy, pociągnij. Eee! To słuchaj, to weź tutaj może... A dasz tu, dasz tu radę wejść? Podejdź tutaj. A tej strony dałeś radę wejść. No to popchnij. Podejdź. Ale... Widzieliście to?
Ru Tifalur!
A, bo nie da się tak. No to jak się nie da, jak się da. Badaj.
Oh, Gongo! Yeets! Huh?
Dobra, wzywamy tu Kate na pomoc. Bo gdyby Katie teraz tutaj nastąpiła, to może się to tutaj włączy. Nastąp. O! Badaj.
Ah! Sa! Kawati? Huh?
<laughs> Jak ja to mam zrobić?
Hmm.
No weź jeszcze raz spróbuj.
Uh. Hmm.
Oh, Gongo!
Dobra, pływaj.
Yeets! Huh?
Jak otworzyć to? Ojeju, a musimy to otworzyć, żeby tam wejść? Idź, przejdź przez tamte drzwi. O Jezu! Kate nigdy nie zapomni euforii po opróżnieniu wszystkich skrzyń ze skarbami i odnalezieniu. Ale to nie, to chyba nie o to chodzi. Dobra. Dobra. Słuchajcie, bo ja jeszcze postanowiłam, żeby Kate tutaj pociągnęła. Nie wiem, czy to coś da. Guzik to dało, dobra, nieważne. O, to jakiś ten... Słuchajcie, to są te pluskwiaki. Pamiętacie, jak szukaliśmy pluskwiaków? A schwytaj sobie. A schwytaj sobie. Dobra, a potem już idziemy e, po naszą nagrodę główną. Ale tu ładnie. Ojeju. Ale wcześniej po-, oczywiście potwieramy wszystko to, co możemy, nie? <laughs> A to była Biedronka. To nie był ten czerwony pluskwiak. O, Maja. Dobra, wszystko. Otwórz. Otwórz i bierzemy wszystko. Wszystko albo nic, no nie? Uuu, wszystko. No i wreszcie to, po co przyszliśmy. Z czym się tak męczyliśmy już od dwóch odcinków. I co to jest? Waza. A to jest relikt życia, patrzcie. <gasps> Uuu. Dum, drum, drum, dum, dum. Pom, pom, pom. Biegniemy do Abdula, słuchajcie. Jej, udało się wreszcie. Słuchajcie, ona przeszła jakimś korytarzem podziemnym. O, zobacz, jakimś skrótem przeszła. Ale spryciula z tej Kate. Nawet nie wiedziałam, że tak się da, ale tu ładnie jest. Super, dobra, to ona sobie biegnie już do naszej bazy, bo ona jest trochę głodna i znowu zmęczona. Słuchajcie, wiecznie zmęczone są te nasze simy. Dlaczego ty poszedłeś grać? A, aha, bo on chce grać z tym, ale ty nie masz grać z nim. Nie, nie. Ty masz, mój drogi, dostarczyć mu ten relikt. Dostarcz mu relikt. Po to się tyle męczyliśmy, żeby ty, żebyś sobie teraz pograł, tak? No nie. Ty jesteś zmęczony. Tobie się chce spać, chopie. Nie byłeś tam, gdzie my.
Zibadu. Maha. Ushwa.
No. Porozmawiaj o relikcie i tak dalej, i tak dalej. Ale my już oczywiście tego robić nie będziemy. My sobie to zaznaczymy. Natomiast na pewno już nie będziemy wykonywać tego zadania, bo już to ostatnie nam naprawdę tyle zajęło, że łomatko, łoboże.
Barso Miska Ka. Mm-hmm. Inza Wamasaba Blackout?
Co chwalisz się, że światełka świąteczne powiesiłeś na świątyni?
Barzo!
Tak, Abdul się na pewno ucieszy.
Barwikaba! Borika!
Tak, oczywiście, że tak.
Mahar.
I jeszcze tak gwoli wszystkiego, żeby zobaczyć, musimy zobaczyć, kochani, jak tam z naszymi poziomami. Więc mamy, kochani, siedem procent trzeciego poziomu wizy, więc to by wszystko nam wystarczało na spokojnie. Wracaj, kochany, do bazy. Może byś pograł w piłeczkę ze swoją narzeczoną, już niekoniecznie z Abdulem. Abdul, wracaj do domu. <laughs> Czy ty już jesteś tam na miejscu? Tak? I gram sobie dyskiem. Ale żeście się rozegrali, <laughs> moje dzieci kochane. Śpiąca jestem, ale dyskiem se porzucam. Wiesz co, ty to moja droga, powiem ci, że ty nie dość, że jesteś śpiąca, też jesteś głodna. I w ogóle to fajnie by było, jakbyś skorzystała sobie z toalety. Więc mogłabyś sobie skorzystać z toalety, mogłabyś sobie wziąć prysznic i mogłabyś sobie coś zjeść. Znowu się rozwalił nam kran, już go raz naprawiliśmy. Mamy coś w środku? Ta. Jakbyś se ugotowała, Maja, to byś miała. A nie masz jakiegoś tam czegoś? Nie masz niczegoś. No to dobra, to ty, kochany, musisz niestety, ale się podzielić. E, wysokiej jakości, więc jedno, jedno dasz swojej Katie ukochanej, ona sobie zje. No i pójdziemy śpikać. Ja myślę, że jak do nas Antoni dołączy, to też go tutaj zaraz wyślemy do skorzystania z toalety, do skorzystania z prysznica. On sobie też coś zje, a ponieważ bardzo źle się czuje, <laughs> niestety biedny on, <laughs> to wyślemy go już też, żeby sobie poszedł spać. Niech ładuje sobie akumulatory do podróży powrotnej do Sunset Valley. Ty też, kochana, potem dołączysz do niego. No i w tym momencie będziemy się już, kochani, żegnać. Żegnamy się z przepięknym Egiptem. Ja mam nadzieję, że my tutaj wrócimy już niebawem, no nie? Bo trzeba będzie zdobyć jeszcze trzeci poziom wizy, ale póki co żegnamy się z tymi pięknymi okolicznościami przyrody. Jest tu niesamowicie pięknie, ale ja myślę, że we Francji też będzie czekało nas dużo dobrego i pyszne winko, za które ja za chwileczkę się znowu zabieram. I cóż, kochani, żegnam się z wami. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa!